I teraz najważniejsza właśnie rzecz, która jest do zrobienia w strategii, to jest wypisanie tego powodu, dlaczego ten odbiorca ma Cię czytać i oglądać. Dlaczego jemu ma zależeć na tym, żeby on Cię czytał i oglądał, bo Tobie to wiadomo, że zależy, żeby była aktywna społeczność wokół Ciebie, ale czemu on ma, jaki on ma znaleźć powód na bycie u Ciebie? I szybko trzy przykłady, żebyście mogli zrozumieć, na czym to polega. Załóżmy właśnie, że sprzedajesz suplementy i teraz właśnie niech Twój profil będzie o odporności dzieci. Już to właśnie powiedziałam wcześniej, już chyba sobie sama zasugerowałam, bo to było w prezentacji. I teraz masz grupę docelową matek i ona nie przychodzi po to, żeby poczytać skład Twoich suplementów, tylko ona przychodzi dlatego, że jej zależy na tym, żeby jej dzieci były zdrowe, a Ty jej powiesz, jakie witaminy suplementować, co dawać dzieciom do jedzenia, jakie koktajle zrobić, jak przekonać dziecko, żeby piło coś, co jest zielone. Rzeczy obok, które przyciągną, dlatego, że Ty zaspokajasz jakąś potrzebę tej matki, no nie? No ale lecimy dalej. Załóżmy, że jesteś fotografem, to niech Twój profil na przykład będzie o tym, jak zbudować pewność siebie i podkreślić swoją kobiecość. Czyli Twój profil nie jest portfolio Twoich zdjęć, tylko Ty w bio będziesz miał napisane, uczę kobiety pewności siebie, pokazuję, jak pięknie wyglądać i czuć się dobrze ze swoim ciałem. I Twój content ma być o tym. Oczywiście możesz używać swoich zdjęć, oczywiście możesz raz na jakiś czas pisać o ofertach, oczywiście możesz pokazywać portfolio, ale niech core, najważniejsza część Twojego profilu będzie właśnie o tym. Moje sposoby na pewność siebie, rozprawiamy się ze stereotypami, kompleksy precz i tak dalej, i tak dalej. To ja teraz rzucam tak z głowy. Natomiast chodzi o to, żebyście znaleźli ten powód. I teraz powodem, dlaczego ludzie będą czytać fotografa, będzie właśnie to, że zaspokajacie ich potrzebę, że oni pragną być pewnymi siebie kobietami, no nie? I dalej, tutaj już też o pensjonacie mówiłam, załóżmy, że właśnie masz pensjonat w górach, to niech Twój profil nie będzie o Twoich pokojach, o okolicy, tylko na przykład niech profil będzie profilem inspiracyjnym dla rodziców, jak spędzać wspólnie czas z dziećmi. I możesz tworzyć content o zabawach dla dzieci, o wycieczkach, o trasach rowerowych, o różnych sposobach, nie wiem, na gry słowne, różne, różne rzeczy. I teraz przyciągasz rodziców, dajesz im coś, dajesz im inspirację, jak oni mają sobie spędzić czas w weekend z dziećmi. Oni sobie najpierw spędzą ten czas w parku miejskim, ale potem jak będą chcieli wyjechać na wakacje, to Ty im się przypomnisz. I na tym polega sprzedaż na Instagramie. Dajemy ludziom coś na profilu, jakiś fragment i oni nam na tyle zaufają i na tyle nas polubią, że oni potem kupią naszą usługę albo nasz produkt. Więc szukajcie sobie tego. Jeżeli ktoś z Was będzie miał kłopot ze znalezieniem tego właśnie powodu, dlaczego ludzie mają Was czytać i pisać, czytać i oglądać, to możemy pogadać o tym na grupie na Facebooku.